Nie tylko nowa elewacja, ale także całkowity remont klatki schodowej i instalacja centralnego ogrzewania. Budynek przy Oświęcimskiej 66 należący do zasobów MZGK przeszedł całkowitą metamorfozę.
Jest to jeden z pierwszych budynków, który realizujemy już tutaj w 100%, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Oczywiście te prace też były podzielone.
W zeszłym roku wykonano instalację centralnego ogrzewania, a w tym roku termomodernizację budynku wraz z wymianą stolarki okienno-drzwiowej, przebudową ganku wejściowego i remont klatki schodowej. Całkowity koszt tej inwestycji wraz z centralnym ogrzewaniem wyniósł 885 tysięcy złotych. Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej ma w planie jeszcze zrobienie chodnika i wjazdu, aby cały teren wokół budynku był uporządkowany.
To też zależy i od pogody, i od środków finansowych, ponieważ wbrew pozorom tego typu prace, właśnie jak położenie kostki brukowej czy przy ogrodzeniu, one też jakby nie są tanie. A tutaj jeszcze dodatkowo musi być odpowiednia pogoda do tego, żeby można to było wykonywać, ale oczywiście już to planujemy. No, mam nadzieję, że w tym roku uda się dokończyć ten budynek również z tym terenem przyległym. Jeżeli nie uda się w tym roku, to na pewno w przyszłym.
To nie jedyne wyzwania, jakie stawia przed sobą MZGK. Na termomodernizację czekają jeszcze budynki przy Kościelnej 5, który jest już też po instalacji centralnego ogrzewania, a także Robotniczej 17-19, na który już został ogłoszony przetarg. Ma też w planach sukcesywne remonty instalacji centralnego ogrzewania przy Bytomskiej 27-29 oraz klatki schodowej wraz z wymianą wszystkich instalacji przy Bytomskiej 37.